Witam Cię serdecznie w kursie, w którym pokażę Ci, jak wykorzystując różne narzędzia oparte o sztuczną inteligencję usprawnić wytwarzanie kodu. Takie wytwarzanie kodu to VibeCoding, czyli wytwarzanie kodu w oparciu o narzędzia sztucznej inteligencji. Będziemy wykorzystywać wiele narzędzi i wykonywać wiele projektów i realizować praktyczne zadania programistyczne. Zaczniemy od stworzenia bazy danych, struktury bazy danych z tabelami w MySQL i tutaj wykorzystam ChatGPT w podstawowej wersji. Pokażę Ci, jak prosto można generować zapytania i tworzyć taką sensowną bazę danych dla bloga. Następnie, używając darmowego Gemini, stworzymy API z użyciem frameworka backendowego JS, czyli Express.js, z użyciem MySQL 2, które będzie obsługiwało wcześniej stworzoną bazę danych. Kolejnym projektem będzie blog. Blog będzie takim featurem rozszerzającym projekt strony internetowej, która kiedyś była dla mnie zadaniem rekrutacyjnym, więc stworzymy sobie taki blog z zakładkami w pełni responsywny. Następnym projektem będzie porównywarka cen masła, frontendowa część oparta o projekt React. Ta porównywarka będzie porównywała ceny masła z różnych dyskontów: Lidl, Biedronka, Żabka. Kolejną aplikacją będzie serwis informacyjny napisany w Angularze, gdzie będą statystyki dotyczące wojny na Ukrainie, aktualności z frontu w różnych zakładkach militarne, międzynarodowe, polityczne i wyjścia do zewnętrznych zasobów. A ostatni projekt to będzie budżet domowy. W tym przypadku będziemy pracowali na frameworku Vue.js. Sztuczna inteligencja nie zastąpi fachowców, full stacków, programistów. Niestety jest zagrożeniem dla juniorów, ponieważ automatyzuje prace, które wcześniej były dedykowane właśnie dla osób rozpoczynających naukę programowania. Natomiast obecnie zwiększa możliwości fachowców pracujących w branży IT.